Siema widzowie, ja jestem Harryego, a dzisiaj gramy sobie w Stacky Bird. E, no e, i challenge jest taki, że nie możemy główką dotknąć, e, bo gra polega ogólnie na tym, że nie można walnąć e, główką o, e, o jakąś przeszkodę, a jak, e, i możesz się podciągać i sami zobaczycie i nie mogę dotknąć główką tego, pokażę wam, to jest przykład. Nie mogę tak zrobić. Ciągle muszę być w ruchu, nie? Ciągle, ciągle, ciągle. I, yy, i co najgorsze, nie mogę stracić żyć, nie? O nie, o nie, oh no. Dobra. Dobra, to widzowie rozumiecie, o co chodzi w tej grze. Polecam wam zainstalować ta, tą grę, bo gra jest superowa dla mnie. Uważam, że jest bardzo fajna. No i widzicie widzowie, przeszedłem, ale oczywiście co kolejny level jest trudniej, nie? Królik, ha, ha. Czy wakacje nie są najlepsze? Ja też na, nie, na jednego zasługuję. Jak myślisz, co robię? Bisz, nie zasługujesz na wakacje. Aha, okej. Czyli oni nie chcą chyba... Czekaj. Aha, czyli ona nie chciała przez chwilę grać? O to chodziło w tym żarcie, czy o co chodzi? Dobra, nie wiem. I co, każdy poziom jest trudniej. Ja jestem na poziomie chyba dwudziestym siódmym. No i y, dzisiaj zrobimy jeszcze dwie takie partie i zobaczymy, jak mi pójdzie. Albo trzy, zobaczymy jeszcze. Y, nie mogę dotykać. To na początku muszę dotykać, bo tak się zaczyna ta gra. Więc widzowie, o to się nie, zło- nie gniewajcie na mnie. Ale tak postaram się wam wszyściuteńko pokazywać. Dobra, gramy sobie. O nie! I widzowie, co się stało? Stacky Bird mnie obczaiło, że inni też tak mogą robić. I co powiedziało? Nie, nie. Dobra, zagramy jeszcze sobie dwa razy i już kończymy odcinek, bo wiecie, te odcinki teraz są krótkie, bo ja dla was chcę robić odcinki już na komputerze, że często, więc te odcinki teraz nie mogą być aż takie długie, bo na przykład moi koledzy, jak Nexon Gamer na przykład, on nagrywa filmy dość długie, nie? Ho, ho, widzowie, widzieliście to? I, a ja niestety takich odcinków na razie nie nagrywam, ale mam nadzieję, że będę nagrywał jeszcze dłuższe niż nagrywam. Dobra. Chodź. Dobra, let's go. Dobra, już zaczynamy.
Okej. Ja jestem w to dość dobry, bo ja już gram w to... Zacząłem niedawno, a naprawdę fajna dla mnie jest ta gra, taka jak się gdzieś czeka najlepsza. Ale dla was w to zagram chętnie, bo chciałbym wam pokazać i was zachęcić do grania w to, bo jest to naprawdę fajna gra. <clears throat> Dobra. Jej! Okej, i no dobra, jeszcze zagram z wami ostatni, ostateczny raz, żeby wam pokazać, jaki ja jestem w to dobry. <clears throat> Dobra, gram ostatni raz i patrzcie, jak jestem w to dobry. Oj, dobra, już. Idealnie mi powiedzieli, dzięki. Jezus, Jezus. Nie, nie, no widzowie, przegrałem, przegrałem, przepraszam widzów bardzo. Pfu, przegrałem już, dobra. No nie, nie. Widzowie, przegrałem to. A jeśli takie odcinki wam się podobają, to zostawiajcie suba na moim kanale, żeby nie przegapić kolejnych takich filmów, a ja już się z wami żegnam. Nara.